Cześć, dzisiaj moim gościem jest Jarek Buss, a jeśli Jarek, to znaczy, że będziemy rozmawiali o whisky. I dzisiaj nie będziemy rozmawiali o konkretnym brandzie, konkretnej marce, tylko o całej kulturze, która wokół whisky przez Jarka między innymi w Polsce jest tworzona. Już się łączymy z Jarkiem. Cześć, Jarku.
Cześć, dzień dobry.
Dzisiaj będziemy rozmawiali na temat festiwalu, który organizujesz.
A to jest 9. edycja festiwalowa. Zaczęliśmy w 2014.
Tegoroczna edycja odbędzie się 28-29 października, więc ostatni weekend, piątek, sobota, ostatni weekend października, ale no w zupełnie nowym anturażu, w nowej lokalizacji, w nowych okolicznościach. Opowiedz proszę o tym.
A tak, w zeszłym roku jeszcze festiwal odbywał się w praskim Centrum Koneser. Miejsce już jest wypełnione po brzegi i nie gwarantuje możliwości rozwojowych. Zmieściło się w zeszłym roku bodajże 52 czy 53 wystawców. Reszcie musiałem odmawiać ze względu na brak miejsca. No i w tym roku postanowiliśmy poszukać nowej lokalizacji. Taką znaleźliśmy w Biznes Klubie Legii Warszawa. Piękna przestrzeń, mniej więcej 50% większa od tego, co mieliśmy w zeszłym roku w Koneserze. Dzięki temu dobiliśmy w tej chwili już do 83 wystawców, co pokazuje, że zmiana lokalizacji była niezwykle potrzebna, aby festiwal mógł dalej się rozwijać.
W ubiegłym roku Centrum Praskie Koneser ilu gości przyjął festiwal?
A w zeszłym roku było dosyć ciekawie, ponieważ teoretycznie cały czas funkcjonowały i obowiązywały te restrykcje przy takich imprezach, gdzie można było wpuszczać tylko osoby lub w pełni zaszczepione, lub te, które przyszły z aktualnym negatywnym testem, a mimo to mieliśmy 4000, nie powiem dokładnie, między 4200 a 4300, no tej końcówki nie będę podawał, ale przyszło ponad 4000 osób, co nas bardzo mocno pozytywnie zaskoczyło. Decyzja o poszukiwaniu nowego miejsca stała się warunkiem koniecznym do tego, żeby ten festiwal mógł być udany, a poza tym proszę wziąć pod uwagę, że powiedziałem, że my mamy w tym roku 83 wystawców, a nadal się zgłaszali kolejni, którym znów musieliśmy powiedzieć dziękujemy, ale niestety za późno.
Ilu gości się spodziewacie?
No, mamy statystyki, które Nam pokazują na przykład sprzedaż biletów 6 tygodni przed zeszłorocznym festiwalem versus 6 tygodni przed tegorocznym, 4 tygodnie versus 4 tygodnie zeszłego roku. No i to, co mogę powiedzieć, jest 100% większa sprzedaż.
No i jak to wygląda? Powiedz, co przygotowałeś, jakie zmiany na festiwalu się pojawią, co nowego będą mogli zobaczyć stali bywalcy.
No, po pierwsze, zgodnie z zamysłem, który nam przyświeca od dawna, który mi przyświeca od dawna, jest tworzenie strefy, którą my nazywamy New to Poland, czyli prezentacja firm, których większość klientów nie zna, a nawet jak zna ze słyszenia, to nigdy nie mieli okazji próbować ich produktów, bo po prostu oni oficjalnie jeszcze nie występują w Polsce, nie mają swojego agenta czy dystrybutora, jakby tego nie nazwać. Nie będę wszystkich New to Poland wymieniał, dlatego że szczerze przyznam, nie wszystkich znam, ponieważ jedną z ciekawostek tegorocznego festiwalu jest to, że ambasada brytyjska objęła honorowym patronatem to wydarzenie. Ambasada będzie miała stworzone duże stoisko, na które oni zapraszają takie tam czy brytyjskie, czy angielskie, czy szkockie, czy walijskie, wszystko jedno, startupy, młode firmy, które niedawno zaczęły, które może nie do końca mają budżety na tego typu festiwale, więc już na samym tym stoisku, nad którym pieczę sprawuje ambasada brytyjska, będziemy mieć 9 nowych wystawców, będziemy mieć świetną naprawdę destylarnię z Belgii, która się nazywa Belgian Owl, która pracuje na alembikach zakupionych z kultowej destylarni szkockiej Caperdonich, która w 2002 roku się zamknęła. Będziemy mieli tą, nazwijmy, strefę ginu, która na przestrzeni ostatnich dwóch edycji festiwalowych może być określona jako naprawdę wielki sukces. Festiwal też w tym roku będzie poszerzony o kategorię rumu, ponieważ jest to kategoria, która też zaczęła ostatnimi czasy bardzo mocno rosnąć. Powodów może być kilka, ale głównym powodem podobno jest to, że ceny whisky tak bardzo eksplodowały, że wielu klientów szuka jakiegoś replacementu. Z jednej strony nadal leżakowany w beczkach trunek, a z drugiej strony no nie tak drogi jak whisky. Chociaż <laughs> jak patrzę ostatnio na ceny dobrych rumów, to widzę, że one wcale nie ustępują temu, co się dzieje w segmencie whisky. To, co po raz pierwszy w tym roku się zdarzy, festiwal w tym roku będzie poszerzony o coś, co nazwaliśmy strefą high proof. Będzie to strefa no dla, w dobrym tego słowa znaczeniu, ale dla totalnych geeków czy nerdów, jeżeli chodzi o o branżę whisky, dla których to, co jest warte grzechu i warte do spróbowania, to są bottlingi z lat, nie wiem, 60., 70., 80., z destylarni, które często zostały już dawno zapomniane, bo są nieczynne. Będą tam nawet butelki z prywatnych kolekcji. Rozbudowaliśmy też sesję masterclass, czyli te degustacje w tych zamkniętych pomieszczeniach. W tym roku to będą te VIP-owskie loże Legii. Pojawią się tam też takie degustacje, no właśnie dla wyjątkowo już zaawansowanych i znudzonych rynkiem dzisiejszym whisky gości, którzy będą mogli sobie w ciszy i spokoju przysiąść i popróbować rzeczy naprawdę, które w tej chwili albo są bardzo zapomniane, albo pojedyncze butelki, które znajdują się na rynku, no, osiągnęły już taką cenę, że łatwiej zebrać się w 20, zrzucić na jedną butelkę i ją spróbować w samplach, niż zainwestować w całą.
Gdzie możemy kupić w takim razie bilety, gdzie się zarejestrować i do kiedy ta rejestracja trwa?
Tak jak co roku cała sprzedaż idzie przez e-bilet, ale można wejść sobie na stronę whiskylivewarsaw.com i tam w zakładce bilety pojawia się możliwość zakupu biletów, jak i tych tak zwanych masterclass. Bilet jednodniowy kosztuje 199 zł, bilet dwudniowy kosztuje 299 zł. Mamy mnóstwo różnych masterclass, są takie, które kosztują, nie wiem, tylko 90 zł za osobę, a są takie, które kosztują 850 zł za osobę. Będzie masterclass destylarni Waterford, to jest destylarnia z Irlandii założona przez guru świata whisky, czyli Marka Ranier, który przez 12 lat, niecałe 12, przepraszam, był właścicielem destylarni Bruichladdich i wyprowadził ją na taki poziom, że teraz wszyscy chcą pić whisky pochodzące z tej destylarni. Mark Ranier jest chodzącą encyklopedią, jest człowiekiem, który nie tylko zna cały proces produkcji od początku do końca, ale w przeciwieństwie do wielu chociażby destylarni należących do koncernów, nie ma problemu z tym, żeby dzielić się każdym szczegółem produkcji. Spotykamy się na stadionie Legii Warszawa przy ulicy Łazienkowskiej 28-29 października, to jest piątek i sobota. W piątek zaczynamy o 15, w sobotę zaczynamy o 14. Nazywam się Jarek Buss. Od 9 lat organizuję festiwal Whisky Live Warsaw, a przy okazji jestem właścicielem firmy Tudor House.